Cześć, dzisiaj zamodelujemy sobie kratownicę w robocie. W poprzednim filmie pokazywałem, jak ustawić stanowisko robocze, jak przygotować do obliczeń, między innymi ustawiając odpowiednie eurokody. Dzisiaj naniesiemy sobie do projektu naszą kratownicę. Pokażę Wam, jak w dowolny sposób tutaj zamodelować projekt, jaki, jaki potrzebujemy. Znajdujemy się w głównym oknie, gdzie będziemy projektować naszą kratownicę. Musimy przede wszystkim dodać parę elementów. Żeby to zrobić, należy wybrać przycisk pręty z menu, które domyślnie znajduje się w prawym rogu. Dla wygody sobie przeniosę je do góry. Ok, dobra, więc e, tak, mamy tutaj typ pręta, mamy przekrój, mamy różne rodzaje typów pręta i jako, że nie zawsze, nie wszystkie typy pręta są tutaj zawarte, można dodać własną, własną definicję. Do tego użyjemy przycisku z trzema kropkami tutaj obok typu pręta. To na razie nas nie interesuje. W oknie, gdzie jest podany typ pręta, możemy wpisać dowolną wartość. Możemy wpisać i po przyciśnięciu przycisku zapisz pojawi się ono w typie pręta. Także możemy nazwać dowolnie nas, nasz pas górny, pas dolny, można nazwać dowolnie nasze krzyżulce oraz słupki. Po dodaniu tych wszystkich typów, które będziemy potrzebowali, klikamy zamknij, przechodzimy do okna pręt i wybieramy odpowiedni typ. Mamy pas górny, pas dolny. Ja to dodałem wcześniej już, dlatego to tutaj jest na tej liście. I teraz tak, do pasa dolnego należy dobrać odpowiedni przekrój pręta i domyślnie po otwarciu programu jest I P sto. Do naszego projektu dobierzemy sobie inne typy pręta i dzieje się to tak samo jak w przypadku typu. Otwieramy okno i mamy tutaj całą bazę danych, całą bazę danych związaną z różnymi przekrojami. Żeby wybrać odpowiedni przekrój, wybieramy akurat w naszym przypadku będą to przekroje typu H E A oraz rury kwadratowe zamknięte. I odpowiednio dla pasa dolnego, dla pasa górnego wybieramy z rodziny H E A przekrój, na przykład, a niech będzie trzysta. I mając wybrany ten przekrój, określamy jeszcze materiał, z jakiego ma być wykonany.
Na przykład S dwieście siedemdziesiąt pięć i klikamy dodaj. Taki przekrój już istnieje, więc no, mogę dorzucić go, żeby go zmodyfikować. On pojawi się w tym oknie tak samo jak typy pręta. Także po dodaniu tych wszystkich, po dodaniu tych wszystkich prętów, tych różnych przekroi, tak samo przekroju dla rur kwadratowych, które znajdują się w rodzinie R K i przekroju powiedzmy tam sto dwadzieścia, sto dwadzieścia na osiemdziesiąt. I po dodaniu, po dodaniu takiego profilu zamykamy okno i możemy przejść już do nanoszenia naszej kratownicy. Mm, Możemy to zrobić w dwojaki sposób. Możemy to zrobić w, po prostu ciągnąc od punktu do punktu przy pomocy myszy. Można też tutaj w oknach początku, początku i końca wpisać współrzędne odpowiadającej odpowiednio osi X i osi Z. I to pozwoli nam rysować w ogóle bez użycia myszy w tym momencie praktycznie. Jest też tak, że dzieje się z myszą coś no, dziwnego, jest łapana do niewidocznych punktów, niewidocznej siatki. No, oczywiście można to wyłączyć. Wszystko jest, jest modyfikowalne, tylko należy, należy wyłączyć tą funkcję w menu, które znajduje się u góry. Mm. Mm, mm. Pamiętam tylko, gdzie to się znajdowało. Siatka. Tak, widok, siatka, włącz, wyłącz i w tym momencie mamy już mysz, mysz uwolnioną od całości. I tak, yy, myślę, że rysowanie można zacząć od punktu zero zero, który jest yy, punktem odniesienia yy, dla osi globalnych. Yy, osie globalne to są osie zawarte w lewym dolnym rogu naszego ekranu. Jeśli chodzi o oś lokalną każdego z elementów, to one są przypisane do każdego elementa z osobna. I to pokażę najwyżej za jakiś czas. Powiedzmy, niech będzie pas dolny o długości dwudziestu metrów. Mhm. I pojawi nam się tutaj element o długości dwudziestu metrów w tym miejscu. I tak, jeśli chcemy nanosić nasze pręty przy pomocy współrzędnych, należy pamiętać o formie zapisu, ponieważ jeśli zmienimy formę, na przykład zamiast przecinków damy kropki, zamiast średnika damy przecinek, to zupełnie program nie zrozumie, nie narysuje tego, co byśmy potrzebowali. No więc warto, warto zachować jakąś, jakąś tutaj spójność w tym wszystkim. I teraz tak, rysując dowolny przekrój, trzeba za każdym razem zmieniać go przed rozpoczęciem rysowania, ponieważ to się nie dzieje automatycznie po zmianie na przykład z pasa górny na pas górny, z pasa górnego na pas dolny i tak dalej. To nie, nie jest spięte ze sobą razem. Także należy to, należy to dla każdego przekroju za każdym razem zdefiniować. Jeszcze raz pas dolny H trzysta. I tak, mamy pas dolny. Teraz powiedzmy w połowie damy słupek. Damy słupek, który będzie z R K sto, sto na pięć. Dokładnie w połowie po podświetleniu się trójkąta wyświetli nam się tutaj punkt odniesienia, na który możemy nacisnąć i chwycić się do pasa dolnego. Powiedzmy, niech kratownica ma wysokość dwa przecinek sześć metra. Mamy punkt dwa przecinek sześć metra. Tak samo na końcu możemy od razu dodać słupek długości dwa przecinek trzy. I teraz tak, zmieniamy na pas górny, zmieniamy przekrój na większy, ponieważ na pas górny są przełożone siły. Mamy pas górny i tutaj na tej części zaprojektujemy połowę kratownicy, po czym wykorzystamy odbicie lustrzane, żeby ona się pojawiła po drugiej stronie. Prosty, prosty chwyt. I tak, jeśli chodzi o modelowanie kratownicy, istotne jest jeszcze, aby podzielić ją nie fizycznie, nie na odcinki, tylko podzielić ją wirtualnie na, na odcinki. Będą to miejsca, gdzie będzie łączyło się nasze skratowanie i do tego należy użyć funkcji, która jest określona jako edycja, albo w tym miejscu, albo w tym miejscu. I klikając, klikając ikonkę edycji pojawia nam się okno, które pozwoli nam, e, pozwoli nam pracować na tym, na tym elemencie. E, I tak, pas dolny dzielimy przy pomocy podziału. Możemy go podzielić na części, na odległości, e, możemy go podzielić procentowo, no i według płaszczyzny, co nas nie będzie interesowało w tym projekcie. Podzielimy go sobie na przykład na, no, na równe części, powiedzmy, będzie to sześć Tak, on jest podzielony, tylko tego teraz nie widać, ponieważ nie jest włączona funkcja wyświetlania numerów węzłów, która się znajduje w lewym dolnym rogu pod strzałkami z, z, z geometrią. Po naciśnięciu powinno się wszystko pojawić w tym miejscu. I tak, mamy już podzielone. Mamy podzielone na, na równe części. Jakbyśmy potrzebowali trochę inaczej, no to wpisujemy tutaj wartość liczoną od punktu zero naszej belki, lokalnego zera. Niekoniecznie musi być to w punkcie zero, zero globalnym, może być to w dowolnym miejscu. Możemy to podzielić każdy element na dowolną ilość i odległość. O, po podziale zamykamy. Możemy jeszcze podzielić pas górny. Chociaż też niekoniecznie, może w inny sposób. Tak, mając pas górny, pas dolny, powiedzmy mamy tutaj już jakiś spad określony, możemy dodać jeszcze parę słupków i skratowanie. No, te, te słupki akurat są specjalnie dłuższe, żeby można było wykorzystać funkcję do cięcia za chwilę. Ok, mamy tutaj mamy słupki. I teraz tak, te słupki zaznaczamy i przy wcześniej poznanej funkcji edycji znajduje się ucięcie, które możemy wykorzystać do tego. I mając zaznaczone tutaj te elementy, przechodzimy do obiekt ucinany i klikamy w dowolnym miejscu, gdzie chcemy, żeby to nam docięło. Jest to dosyć szybkie, przyjemne, można to wykorzystać. Ok, teraz musimy dodać nasze skratowanie. Skratowanie też z rury kwadratowej. I w tym momencie możemy to w taki sposób narysować. Istotne jest, aby rysując od punktu do punktu, gdzie chcemy dociągnąć nasz element, pojawiło się kółko podczas rysowania, ponieważ to łączy, tak myślowo łączy to wszystko tutaj w tym miejscu, na co pozwoli w ogóle na możliwość potem przełożenia obciążeń i zbadania całej statyki tej, tej kratownicy. Bo gdyby tak się nie stało, to program by się wysypał, nic by nie policzył kompletnie. Ok, mając zamodelowane już tutaj tą część kratownicy, możemy ją zaznaczyć. Czy właściwie możemy zaznaczyć część, którą byśmy chcieli odbić na drugą stronę. I narzędzia edycja, Lustro pionowe. Pojawia nam się okno, które możemy definiować ręcznie, ale po prostu najłatwiej będzie nacisnąć punkt, według którego ma pionowo odbić się nasza kratownica. I w tym momencie po drugiej stronie mamy już, mamy już naszą kratownicę całą. I teraz tak, po zamodelowaniu, po narysowaniu całości warto byłoby sprawdzić, czy czasem nie uciekło nam coś, czy wszystko się łączy tak jak powinno, czy wszystkie elementy się zbiegają w punktach, które chcieliśmy, chcieliśmy tutaj zamieścić. I żeby no, nie musieć przybliżać i dociągać ręcznie tego wszystkiego, można wykorzystać narzędzie, które jest oznaczone symbolem młotka. Jest to korekta. I korekta jest dokonywana do jednego centymetra. Czyli jak będziemy mieli większe odległości, to nie skoryguje. I trzeba na przykład narysować to jeszcze raz. Ale jeśli mamy jakieś niewielkie niedociągnięcia, to spokojnie można wcisnąć korektę. Potem program podociąga te wszystkie elementy i mamy kratownicę już w całości zamodelowaną. Po narysowaniu tego wszystkiego trzeba to jeszcze jakoś podeprzeć i trzeba dodać tutaj jakieś podpory w tym miejscu na przykład i w tym miejscu. I do tego będziemy używać funkcję podpory, która znajduje się w menu u góry. U nas akurat u góry, a domyślnie jest ona po prawej stronie. I teraz tak, potrzebujemy, potrzebujemy podporę przegub. Ona ma zablokowane te dwie osie. Możemy to zmienić, możemy tutaj dodać jeszcze, jeszcze jedną blokadę, ale dla celów projektowych będziemy potrzebować U X i U Z i taką podporę wstawiamy do naszej kratownicy w tym i w tym miejscu. Dobra, teraz tak, mamy tutaj całość. Jeśli chodzi o, o naszą kratownicę, zawsze klikając na pręt dwukrotnie możemy podejrzeć, czy profil się zgadza, czy typ stali się zgadza, czy ma odpowiedni wymiar taki, jaki chcemy. Wiadomo, to jest dosyć żmudne, ale no, koniec końców to jest nasza cała kratownica. I na koniec już jak mamy zamodelowaną naszą kratownicę, musimy jeszcze dokonać zwolnień, które, o których była mowa w poprzednim filmie. Mając tutaj kratownicę, zaznaczymy elementy, które mają być zwolnione na końcach. Do tego będziemy potrzebowali, będziemy potrzebowali możliwości tutaj wybrania zwolnień, które znajdują się w geometrii. Mamy zwolnienia. Po kliknięciu na zwolnienia pojawia nam się okno i nasze zwolnienia będą obejmować przegub, przegub. No tak ma to wyglądać właśnie. Mamy zwolnić wszystkie elementy, które dochodzą tutaj do pasa górnego, do pasa dolnego.
Po kliknięciu powinna się pojawiać informacja związana właśnie z uzyskaniem tych zwolnień w tych, w tych miejscach. I tak, cały pas dolny i cały pas górny, właściwie tak, dolny jest jednym elementem, górny składa się w tym momencie z dwóch elementów. I to powoduje, że też ta kratownica będzie inaczej liczona przez program, niż jakby pas górny był podzielony na odcinki. Ok, no to mamy, mamy całość. W następnym filmie pokażę, jak już przyłożyć właściwe obciążenia dla kratownicy, którą będziemy potem obliczać.